Witam bardzo serdecznie, zapraszam na film. Opaska Mi Band pięć i jak ją skonfigurować, aby z poziomu opaski sterować aparatem fotograficznym naszego telefonu. Aplikacja Mi Fit, przechodzimy do profilu oraz wybieramy naszą opaskę z moich urządzeń. Następnie zjeżdżamy na dół, aż nam się pojawi laboratorium, bardzo dziwne, i ustawienia kamery nie ustawiono. Bierzemy parowanie Bluetooth. Opaska nam się sparuje, aktualizuje. Możemy również ją potem rozłączyć. I dzięki temu możemy sterować kamerą. Czasami się nie zmienia tam komunikat, że nie ustawiono, ale raczej to działa. No i w ten sposób możemy już teraz, to jest rejestracja ekranu. Jak to wygląda? Przechodzimy sobie do więcej albo ustawienia, tak jak mamy. Aparat, klikamy. Jak widać, nam się tutaj po lewej stronie zaktualizowało, od razu zaktywowało nagrywanie filmu. A jeżeli chcemy robić zdjęcia, możemy też zatrzymać, to przechodzimy na zdjęcia w naszym aparacie i tak samo klikamy opaską. Aby sterować aparatem z pomocą opaski, musimy mieć włączony telefon, czyli na przykład aktywny i ustawiony gdzieś na statywie. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu, a teraz zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. Dla Ciebie to tylko klik, a dla mnie to coś bardzo ważnego.